Tematem dzisiejszego odcinka jest opodatkowanie jednoosobowej działalności gospodarczej w 2021 roku. Rok temu z kawałkiem nagrałem pierwszy filmik na tej playliście Mentzen o podatkach, gdzie opisałem różne formy prowadzenia działalności gospodarczej. Życie się zmienia, przepisy się zmieniają, przepisy podatkowe szczególnie często się zmieniają, dlatego to, co omawiałem rok temu, wiosną 2021 roku w sporej <laughs> części jest już niestety nieaktualne. W międzyczasie doszło do podwójnego opodatkowania spółek komandytowych, weszły przepisy dotyczące CIT-u estońskiego, zmieniło się bardzo mocno przepisy dotyczące podatku ryczałtowego i karty podatkowej. Dlatego część tych informacji trzeba po prostu odświeżyć i zaktualizować po to, żeby ten stary filmik nie wprowadzał Was w roku 2021 w błąd. O opodatkowaniu spółek komandytowych, o CIT-cie estońskim czy dosyć dokładnie o ryczałcie mówiłem w innych filmikach, dlatego teraz skupię się po prostu na jednoosobowych działalnościach gospodarczych i powiem z grubsza, jakie możliwości wyboru formy opodatkowania macie w roku 2021. I od razu na przyszłość zaznaczam, że to, co mówię teraz, ma datę ważności do grudnia 2021 roku, a na rok 2022 prawdopodobnie będę musiał nagrać kolejny film, ponieważ zapowiedziano już nowy ład, który ma zrewolucjonizować opodatkowanie przedsiębiorców, w związku z czym ten filmik znowu przestanie być aktualny. Już teraz Was o tym ostrzegam, żebyście nie oglądali go za bardzo w roku 2022 oraz w latach późniejszych. Jednoosobowa działalność gospodarcza jest to najprostsza forma prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce. Ma wiele zalet, niestety ma też kilka wad. Zalety są takie, że mamy niskie koszty księgowości, znacznie niższe niż w przypadku księgowości spółki z o o. Do tego jest to proste, nie trzeba składać sprawozdań finansowych, prowadzić taką działalność w miarę prosto. No i nie mamy podwójnego opodatkowania. Raz wystarczy zapłacić podatek i wszystkie pieniądze są już nasze. Nie ma w ogóle zagadnienia wyjmowania pieniędzy ze spółki, nie trzeba się zastanawiać, co dalej z tym robić. Płacimy podatek, robimy przelew z konta firmowego na konto prywatne i nikogo nie interesuje, co robimy z naszymi pieniędzmi. Są to duże zalety. Niestety, jednoosobowa działalność gospodarcza ma też swoje wady. Pierwsza jest taka, że odpowiadamy całym majątkiem bez żadnych ograniczeń za zobowiązania, które wygenerujemy w ramach jednoosobowej działalności gospodarczej. Oznacza to, że jeżeli źle zrozumiecie przepisy podatkowe, albo jeżeli skarbówka będzie coś od Was chciała, albo jakiś inny urząd będzie na Was chciał karę nałożyć, no to niestety kara może przekroczyć Wasz majątek firmowy i wejść również na Wasz majątek prywatny. Więc w zależności od branży jest to mniej lub bardziej bezpieczna forma prowadzenia działalności. Kolejna wada to jest konieczność płacenia składek na ZUS. Mając spółkę z o.o. nie płacimy ZUS-u. Mając jednoosobową działalność gospodarczą musimy płacić ZUS, chyba że mamy gdzieś indziej umowę o pracę na minimalną krajową albo na wyższe wynagrodzenie, wtedy wystarczy nam sama składka zdrowotna. Ale co do zasady, jesteś przedsiębiorcą, musisz płacić ZUS, który niestety z roku na rok jest coraz wyższy. Teraz jeżeli zastanawiasz się dopiero, jaką założyć działalność gospodarczą i jak ją opodatkować, to musisz wiedzieć, że przez pierwsze pół roku płacisz tylko i wyłącznie składkę zdrowotną. To wychodzi coś poniżej 400 zł miesięcznie, przynajmniej w tym roku, więc nie jest jeszcze tak tragicznie. Następnie przez 2 lata płacisz tak zwany mały ZUS, czyli składkę zdrowotną plus małe składki na ubezpieczenie społeczne. Razem będzie chyba coś około 700 zł. Niestety po 2,5 roku wchodzisz na duży ZUS. A duży ZUS to już jest w tym roku prawie 1500 zł miesięcznie, więc wychodzi bardzo drogo. Te 1500 zł miesięcznie trzeba płacić niezależnie od tego, czy coś zarobiliście, czy straciliście, nie ma znaczenia. Niezależnie od wysokości dochodu lub poniesionej straty trzeba płacić 1500 zł miesięcznie. Wychodzi drogo, zwłaszcza jak porównamy to z tym, co otrzymujemy w zamian. Teraz wiemy już, że musicie płacić ZUS, wiemy, że musicie płacić księgowość i macie następujące formy opodatkowania do wyboru. Pierwsza to jest skala podatkowa. Do 85 tysięcy złotych miesięcznie 17%, powyżej tego 32%. Jeżeli ktoś ma wielkie nieszczęście być na skali podatkowej i uzyskać dochód powyżej miliona złotych, to jeszcze nad tą nadwyżkę wpada danina solidarnościowa 4%, co oznacza, że maksymalna stawka podatku może wynieść aż 36%. Będąc na skali podatkowej można korzystać z ulgi na dzieci, można się rozliczać razem z małżonkiem, w związku z czym jeżeli wasz małżonek zarabia istotnie mniej niż 85 tysięcy, a wy troszkę więcej niż 85 tysięcy, możecie rozliczyć się razem i płacić efektywnie 17%. Nie jest to złe rozwiązanie. Więc skala podatkowa jest ok, pod warunkiem, że nie zamierzacie zarabiać dużych pieniędzy. Wtedy ona przestaje być opłacalna, bo wchodzimy w 32% stawkę podatku. I wtedy, jeżeli zakładacie, że zarobicie dużo więcej niż 85 tysięcy złotych rocznie, warto wybrać podatek liniowy. Wybierając podatek liniowy, tracimy prawo do rozliczenia się razem z małżonkiem, tracimy prawo do większości ulg, tracimy nawet kwotę wolną od podatku. Od swojego dochodu płacicie 19%, niezależnie od tego, jaki ten dochód jest. Dopiero powyżej miliona dochodzi znowu danina solidarnościowa, czyli razem podatek wynosi 23%.
Teraz wiem, że wiele osób narzeka, że te 19% to jest bardzo dużo. Ja również chciałbym płacić mniej niż 19%, tylko miejcie świadomość tego, że jak ten nowy ład już przyjdzie, to może się okazać, że wy będziecie bardzo chcieli płacić 19%, a niestety nie będzie jak. Więc doceniajmy to, co mamy. 19% w porównaniu do tego, co się płaci na zachodzie od jednoosobowych działalności gospodarczej, to jest w miarę niska stawka i cenimy ją, póki mamy, bo być może za rok już jej mieć nie będziemy. Kolejne dwie formy opodatkowania jednoosobowej działalności gospodarczej opisane są w ustawie o zryczałtowanym podatku dochodowym. Występuje on w dwóch formach. Pierwsza to podatek ryczałtowy, czyli podatek przychodowy. Płacimy stawkę zależną od tego, co robimy. I tu w tym roku doszło do rewolucji. W zeszłym roku tam był taki bardzo długi załącznik numer 2, który sprawiał, że większość branż była wykluczona z podatku ryczałtowego. Od tego roku ten załącznik został wywalony. Pierwsza zmiana na plus. I druga taka, że podniesiono limit przychodów, do którego można być na podatku ryczałtowym. W zeszłym roku on wynosił 250 tysięcy euro, w tym roku już 2 miliony euro. Co oznacza, że masa przedsiębiorców może korzystać teraz z podatku ryczałtowego. Jak on jest skonstruowany? Ponieważ nie ma tego załącznika numer 2, praktycznie każdy jednoosobowy przedsiębiorca może teoretycznie korzystać z podatku ryczałtowego. Wykluczone są z tego kantory wymiany walut, handel częściami samochodowymi i chyba apteki, jeżeli dobrze pamiętam. Jeżeli jednak przypadkiem nie prowadzicie apteki albo kantoru, to możecie skorzystać z ryczałtu. Ale nie zawsze musi Wam się to opłacać, ponieważ jest to podatek przychodowy, więc nie rozliczamy kosztów, interesuje nas tylko i wyłącznie przychód. Teraz w zależności od tego, z jakiego rodzaju działalności jest to przychód, musimy ten przychód opodatkować inną stawką. One są 17, 15, 8,5, 5,5 oraz 3. To są główne stawki. Od większości takich wolnych zawodów, typu właśnie lekarze, prawnicy, jakieś różnego rodzaju zawody finansowe, stawka ta wynosi 17% i jest kompletnie nieopłacalna, przynajmniej w tym roku. Być może po Nowym Ładzie ona stanie się opłacalna. Czyli 17% to nie jest atrakcyjna stawka. Jeżeli wpadacie w 17%, to raczej z niej nie korzystajcie. Jeżeli jednak jesteście wolnym zawodem, ale zatrudniacie jakichś pracowników, to wtedy spadacie na stawkę 15%. Dalej jest to nieopłacalne. Już lepiej płacić w większości przypadków 19% od dochodu niż 15% od przychodu, jeżeli jeszcze zatrudniacie pracowników. Ale potem kolejne stawki są już trochę bardziej interesujące, ponieważ od wielu innego rodzaju usług to jest zaledwie 8,5%. Od kręcenia filmów na YouTube jest 8,5%, od szkoleń jest 8,5%, od pośrednictwa w interesach jest 8,5%, od działalności spedycyjnej jest 8,5%, od usług biurowych, czyli od wypełniania różnego rodzaju dokumentów, tworzenia różnego rodzaju tekstów, które tam wykorzystuje się w waszej działalności. Czy nie mówię takich tekstów literackich, jakichś tam opracowań na przykład, czy cenników. 8,5% to mało, bo tam dużo kosztów nie generujecie. Więc są usługi, które być może je świadczycie, które można opodatkować na 8,5% od przychodów, co bardzo często, jeżeli nie macie istotnych kosztów, jest znacznie mniej niż 19% od dochodu. Kolejne stawki są jeszcze ciekawsze. Jeżeli macie firmę remontowo-budowlaną albo firmę wytwórczą i macie odpowiednio wysokie marże, to możecie płacić 5,5% od przychodu. A jeżeli czymś handlujecie, to 3%. Teraz w zależności od tego, jakie macie marże, musicie wziąć kalkulator i policzyć, czy bardziej opłaca się Wam płacić 3, 5,5, 8,5% od swoich przychodów, czy 19% od dochodów. Jeżeli macie wysokie marże, prawdopodobnie ryczałt będzie lepszym rozwiązaniem. Jeżeli macie gorsze marże, no to prawdopodobnie lepiej będzie zostać na podatku liniowym. Kolejna, najprostsza w teorii forma opodatkowania to karta podatkowa. Są wymienione zawody, które można wykonywać w ramach karty podatkowej. W sporej mierze to są wolne zawody. Prawnicy, księgowi, lekarze, psychologowie, weterynarze, dentyści, położne, pielęgniarki. Do tego mnóstwo takich zawodów rzemieślniczych, jakieś tam naprawy, garncarstwo, tego rodzaju rzeczy, tworzenie waty cukrowej na przykład. Tam macie stałą stawkę. Ta stawka może zależeć od tego, ile osób zatrudniacie, może zależeć od tego, w jakiej wielkości miejscowości pracujecie i ona jest wtedy stała. To znaczy, że nie liczycie już swoich dochodów, nie liczycie swoich przychodów, płacicie stałą stawkę co miesiąc. Bardzo proste, ma kilka pułapek, ale na ten temat nagrałem inny filmik, nie będę tu już wchodził w detale. Co oznacza, że jeżeli zastanawiacie się nad założeniem działalności gospodarczej, to bardzo ważne jest to, żebyście właściwie dobrali formę opodatkowania. To mogą być zasady ogólne, czyli skala podatkowa, to może być podatek liniowy, podatek ryczałtowy albo karta podatkowa. Wybierzcie tę formę starannie, ponieważ potem nie będziecie mogli jej zmienić w ciągu roku. Jeżeli teraz zakładacie działalność, to pierwsza szansa na zmianę wybranej teraz formy opodatkowania jest dopiero w styczniu przyszłego roku. Więc róbcie to starannie, przemyślcie to odpowiednio, ponieważ okazji do zmiany szybko mieć nie będziecie.